No i wysoka porażka z Jagiellonią Białystok, natomiast jeżeli chodzi o Clearex, ich ostatnie pięć spotkań to jeden remis, cztery porażki, ależ błąd Piskorza! No muszą się wystrzegać takich błędów akademicy. Zagranie w pole karne, jeden do zera! Sebastian Brocki otwiera wynik tego spotkania! Maciej Mizgajski z rzutu wolnego. Mizgajski uderzenie i brawo Jewgenij Kozłow. Również trzy spotkania, ale może o tym ponownie za chwilę. Dwóch na jednego, Dewódzki! Jarkowski kapitalnie Kozłow! No i widzimy, że akademicy zdoła, zostali zmuszeni do zagrania futsalówki do Jewgenija Kozłowa, który popełnił błąd! Nie ma gwizdka sędziego! Nie ma gwizdka sędziego! Łapie się za głowę Rafał Krzyśka, który był przekonany, że Kozłow interweniował poza polem karnym. Krzysztof Piskorz. Piskorz golly, ależ sam został golly! Poprzeczka ratuje teraz Clearex! Łapa, zejście na prawą nogę, Wachuła. Mam wrażenie, że troszeczkę za wolno konstruują taksę akademicy, ale zobaczmy Łapa! I fantastycznie Kacper Burzej! Serhii Łapa, strata! Harstein! Harstein broni Jewgenij Kozłow! Wachuła, no troszeczkę zaczyna nam się otwierać to spotkanie, no i właśnie na to liczymy, ależ błędy akademików po raz kolejny Kozłow! Dubiel, Seget. Seget, świetnie prezentuje się dzisiaj Seget, a tymczasem świetna interwencja Jewgenija Kozłowa. No i zobaczmy, jak rozegra ten stały fragment gry Clearex. Sebastian Brocki ponownie kapitalnie Jewgenij Kozłow. Ale przede wszystkim muszą sami się wystrzegać takich prostych błędów. Wachuła w pole karne! Tomasz Golly, mamy wyrównanie! Jeden do jednego na parkiecie! Mateusz, świetny zwód, Mateusz! Mateusz! Dwa do jednego dla Uniwersytetu Śląskiego! Matheus Lemes Soares wyprowadza akademików na prowadzenie, zasłonięty Kacper Burzej. Piłka wędruje w jego bliższy róg, no i mamy dwa do jednego. Dobrze, teraz utrzymują się przy piłce podopieczni Marcina Waniczka. Jończyk, Mateusz. Mateusz uderza lewą nogą! Fantastycznie Kacper Burzej! Patryk Widuch. Patryk Widuch. Mateusz, świetny balans ciałem! Mateusz, Mateusz, Mateusz! trzy do jednego! Ależ kapitalnie to zrobił Mateusz Lemes Soares! No i akademicy wychodzą na dwubramkowe prowadzenie! No i brawa, brawa dla zawodnika A Z S u!
Mizgajski, dobrze łapa. Jeszcze będzie szansa! Powalczył tam jeszcze Łukasz Borkowski, ale jednak nie sięgnął piłki. Golly, Golly, świetnie Borkowski, będzie szansa! Brocki odegrał i ponownie Jewgenij Kozłow! Świetnie, teraz wznawia grę Golly! Piskorz! cztery do jednego w Chorzowie! Trzy bramki przewagi Uniwersytetu Śląskiego! No i Clearex w tym momencie, no można powiedzieć już w coraz trudniejszej. Rożny dla akademików, broni Burzej. Szybkie wznowienie, Seget. Mariusz Seget, Seget! Ależ kapitalne trafienie! No i Clearex, Clearex jeszcze żyje, Clearex będzie walczył do samego końca o zwycięstwo w tym spotkaniu. Seget, Seget i Kozłow, Seget, pusta bramka! Mizgajski nie trafia, poprawia Dewódzki, Mizgajski! Mamy bramkę kontaktową! trzy do czterech na parkiecie w Chorzowie, Mizgajski trafia do siatki. Jeszcze sędzia Grzegorz Wiercio, gdzieś jakieś korekty co do ustawienia Jewgenija Kozłowa. Uderzenie! Mamy remis w Chorzowie cztery do czterech! No coś niesamowitego! Serhii Łapa i Dominik Jankowski. Mateusz, ładna ta akcja, ale znowu gdzieś zabrakło odrobiny dokładności. Mateusz, Serhii Łapa! Łapa! Golly! Nie trafia do bramki Tomasz Golly! Łuszczek. Dubiel. Z pierwszej piłki, no nie ma faulu! Brocki pięć do czterech! Dla Clearexu Chorzów Sebastian Brocki wyprowadza Clearex na prowadzenie! Jewgenij Kozłow! Interwencja Purulczaka! Gąsior, Wachuła. Wachuła! Słupek ratuje Clearex! Dominik Wilk. Mateusz, no próbował sobie teraz rzucić futsalówkę nad zawodnikiem! Borkowski broni Kozłow, poprawka! sześć do czterech! sześć do czterech prowadzi Clearex! Łukasz Borkowski wpisuje się na listę strzelców! Adam Jończyk, niecelne to zagranie, Dubiel, Seget! Mariusz Seget do Dewódzkiego! Dewódzki przegrywa ten pojedynek z Kozłowem. Wilk. Serhii Łapa. Mateusz, pole karne! Jończyk broni Purulczak, jeszcze Mateusz Jończyk! Koniec! Koniec tego spotkania! Clearex Chorzów dalej walczy o utrzymanie w FOGO Futsal Ekstraklasie. Jeszcze w drugiej połowie wydawało się, że chorzowianie to spotkanie przegrają. Przegrywali cztery do jednego. No ale z piekła do nieba w wykonaniu Clearexu Chorzów. Koniec końców. Podopieczni Rafała Krzyżki wygrywają sześć do czterech.